Yerba mate recenzje, witam serdecznie. Dziś będę recenzował yerbę, na której recenzję bardzo się cieszyłem, ponieważ już wiem, że wypadnie ona bardzo dobrze. Będę recenzował yerba mate Kurupi. Rzadko jest, rzadko można ją spotkać. Na szczęście była w moim ulubionym sklepie na Półwiejskiej w Poznaniu. Yerba mate Kurupi. Miałem do czynienia z nią pierwszy raz, natomiast wiem już, no nie powstrzymam się do końca recenzji, powiem, że kiedy zobaczę ją kolejny raz na półce, to na pewno się nie powstrzymam i na pewno ją kupię. Yerba mate Kurupi, czyli yerba mate paragwajska. Zaczynając od opakowania, które od razu mnie pozytywnie do niej nastawiło. No taka torebka, po prostu zwykła torebka, jednak bardzo mi się podoba odwołanie się do korzeni Indian Guarani. Yerba mate Kurupi oczywiście w formie klasycznej będę recenzował w elaboracie. No i na opakowaniu no za dużo nie ma informacji, mamy do czynienia tylko z Indianami Guarani, od których wszystko się zaczęło, którzy pili yerba mate przecedzając ją przez zęby, później przez kawałek bambusa, przynajmniej takie historie właśnie słyszałem. Swoją yerbę już próbowałem, dlatego jestem bardzo taki dobrze do niej nastawiony. Jest to produkt 100% naturalny, pochodzący, tak jak mówiłem, właśnie z Paragwaju. Do opakowania za bardzo nie ma co oceniać, nie ma informacji, ale już pozytywnie nastraja od samego spojrzenia na nie. Zobaczymy, jak wygląda ta yerba mate paragwajska odwołująca się do korzeni, można powiedzieć.
Ocenimy, jak wygląda yerba mate Kurupi, jednak zanim to nastąpi, chciałem Wam pokazać z bliska, jak wyglądają właśnie te obrazki odwołujące się do Indian Guarani. Przedstawiają takie codzienne życie, można by powiedzieć, Indian, czyli przygotowywanie noclegu, można powiedzieć, życie w zgodzie z naturą. Także to mnie bardzo pozytywnie nastawiło już do tej yerby od samego początku. Zobaczymy teraz, jak to będzie oczywiście wyglądało i ocenię też zapach. Jest to yerba paragwajska. Yerby paragwajskie są specyficzne. Jednak już tutaj od początku mogę powiedzieć, że yerba ta bardzo mi się podoba z wyglądu. Przede wszystkim odróżnia ją kolor. Jest on taki żywy, tak można by powiedzieć. Zapach również taki intensywny. Dzisiaj troszeczkę mnie przykorkowało, jednak jest to dobrze wyleżakowany zapach, bardzo ładny. Widzimy nieregularne właśnie patyczki, co też przywodzi na myśl taki produkt naturalny, jakby no taka legenda idzie za nim. Bardzo mi się podoba właśnie ta legenda, czyli taki nie proces mechaniczny, że patyczki pocięte co do milimetra na równe długości, natomiast te długości są różne. Średnia ilość pyłu Średniej wielkości listki, zdarzają się też również i większe oczywiście. O, tutaj na przykład mam takie większe listki, kawałki listków. Także no, wszystko się zgadza, bardzo mi się ta yerba podoba. Także ocenimy teraz jej smak.
Czas na najprzyjemniejsze, czyli czas spróbować yerba mate Kurupi. Wyciągnąłem aż do yerba mate Kurupi właśnie swoją bombiję bambusową, którą recenzowałem też kiedyś, żeby poczuć jeszcze bardziej ten klimat Indian Guarani. Naprawdę podoba mi się ta yerba. Zapach taki dymny, swoją yerbę zalewam zimną wodą, jakby no niemalże ze strumienia można by powiedzieć. Piłem ją również na ciepło, jednak no, ta temperatura sprzyja piciu terere, więc czemu by nie, yerba ta doskonale smakuje na ciepło i na zimno. Terere zazwyczaj mają to do siebie, że są lżejsze w smaku, natomiast terere zrobiona z Kurupi ma taką moc, taki smak, że nie poleciłbym jej osobom na pewno początkującym. Opisy na stronach internetowych, które możecie znaleźć, zazwyczaj właśnie mówią, że jest to yerba mate polecana już takim wytrawnym mateistom, osobom poszukującym wrażeń. Rzeczywiście jest to yerba mocna. Posiada bardzo głęboki smak. Jest to yerba wyleżakowana, yerba o takim dymnym smaku. Prawdopodobnie, no w sumie no nieprawdopodobnie, stawiam ją już jakby na równi z kolonem. Yerba mate paragwajska, tutaj ta Kurupi. Także w formie terere bardzo intensywny, głęboki smak, co się rzadko zdarza, dymny, mocny, wyrazisty. Również w formie na ciepło jest taki. No, również w formie na ciepło jest bardzo dobra, bardzo dobrze pobudza. Także komu by ją bym polecił, tak podsumowując w sumie tą recenzję. Poleciłbym ją rzeczywiście osobom, które już piją jakiś czas yerbę, osobom, które chcą się zagłębić w tą legendę Indian Guarani, ponieważ towarzyszy nam ona od samego opakowania poprzez nierówno pocięte patyczki, nie wiem, czy to celowy zabieg, czy nie, może ja specjalnie tak jakoś odnajduję, nakręcając się na tą yerbę, nierównomierne wielkości połamanych listków, przyjemny, dymny aromat, wyrazisty, głęboki smak zarówno w formie terere, jak i w formie na ciepło. Całkiem porządny kop pobudzający, ładny zapach, wyleżakowany, intensywny. Także co można by powiedzieć więcej? Jeśli ją spotkacie, to bierzcie. Jeśli pijecie yerbę już jakiś czas, nie pożałujecie. A jeśli nie pijecie yerby jeszcze tak w miarę długo, żeby rzucać się na mocniejsze gatunki, kupcie na zapas, kiedy przyjdzie pora, otworzycie i nie pożałujecie na pewno. Także zapraszam serdecznie, łapcie, chwytajcie, czy to z internetu, czy na przykład jak ja miałem okazję w sklepie w Poznaniu na Półwiejskiej. Jest naprawdę świetna. Także dzięki, do kolejnego odcinka. Cześć.